Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie kropka p l. Zapraszam. Matematyka, egzamin ósmoklasisty dwa tysiące dwudziesty trzeci, zadanie dziesiąte. Na planie miasta odległość w linii prostej od punktu oznaczającego przystanek autobusowy Dworzec do punktu oznaczającego przystanek autobusowy Galeria jest równa osiem centymetrów. Plan miasta został wykonany w skali jeden do czterech tysięcy. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Odległość w linii prostej w terenie między tymi przystankami jest równa. No dobrze, mamy tutaj mapkę, mamy przystanek autobusowy Galeria, mamy przystanek autobusowy Dworzec i wiemy, że odległość na mapie między tymi dwoma dworcami to osiem centymetrów. Dodatkowo wiemy, że skala to jeden do czterech tysięcy. No i mamy znaleźć odległość rzeczywistą. Czyli teraz osiem centymetrów musimy pomnożyć przez cztery tysiące. cztery tysiące razy osiem centymetrów to trzydzieści dwa tysiące centymetrów. No i to jest odległość rzeczywista między tymi przystankami. Teraz należy zwrócić uwagę na to, że w odpowiedziach wszystkie odpowiedzi podane są w metrach, czyli musimy zamienić centymetry na metry. Wiemy, że jeden metr to sto centymetrów, czyli wystarczy trzydzieści dwa tysiące podzielić przez sto, aby odległość otrzymać w metrach. No, po podzieleniu zabieramy dwa zera, czyli zostaje nam trzysta dwadzieścia metrów, czyli odległość między tymi przystankami w terenie to trzysta dwadzieścia metrów. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.